Witamy Państwa w programie Psy, koty i my, doktor Tomasz Nowak i Filip Borowiak. O czym powiemy w dzisiejszym programie, panie doktorze?
Dzisiaj podpowiemy Państwu, jak sobie poradzić, kiedy nasz pupil zaginie, gdzie go szukać i kto może być nam pomocny, oraz o zapobieganiu chorobom zakaźnym, czyli o popularnych szczepieniach u psów, kotów i innych czworonogów.
Zapraszamy. Jesienią przypominamy sobie o szczepieniach i to taki dominujący temat y, dla właścicieli zwierząt i pewnie, tak jak zapowiedzieliśmy w naszym programie, również to będzie jeden z tematów. Panie doktorze, co powiemy o szczepieniach naszym telewidzom?
To bym ujął też szerzej jako profilaktyka sezonowa. Właśnie po wakacjach przychodzi dużo nowych psów, przychodzą też stali pacjenci na, na kontrolę, pojawiają się szczenięta, pojawiają się kocięta i im proponujemy takie zabezpieczenie sezonowe przed chorobami ogólnymi, całorocznymi, zakaźnymi, jak i chorobami sezonowymi. Oraz odrobaczenie i profilaktykę przeciwko pasożytom zewnętrznym, czyli pchłom i kleszczom jeszcze.
Takim najbardziej popularnym szczepieniem jest szczepienie przeciwko wściekliźnie. Ale panie doktorze, przeciwko czemu możemy zaszczepić naszego pupila i psa, i kota? Jakie to są szczepienia? Czy w jednym zastrzyku można kilka szczepień zmieścić?
To już odpowiadam. Szczepienie faktycznie przeciwko wściekliźnie jest szczepieniem obowiązkowym dla psów i powtarza się je u nas w Polsce co roku. Wraz z tym szczepieniem my często proponujemy też ochronę przeciwko innym chorobom, takim jak dla psów nosówka, parwowiroza, zakaźne zapalenie wątroby, grypa psia i leptospiroza. Jest to oczywiście szczepienie kompleksowe, czyli w jednym zastrzyku można podać wszystkie te antygeny i zabezpieczyć takiego psa przed wszystkimi tymi chorobami. Natomiast u kotów oprócz wścieklizny dokładamy też często panleukopenię, kalicję, herpeswirozę i czasami chlamydiozę, czasami białaczkę. Ale to już są szczepienia indywidualnie dobierane, zależnie od aktywności samych kotów.
Niedawno, kiedy wspominaliśmy o, o pasożytach, o kleszczach, yy, mówiliśmy też o takich chorobach, które są przez właśnie te pasożyty przenoszone, o, o boreliozie, o babesiozie. Czy na te choroby również możemy zaszczepić naszego pupila?
Jak najbardziej można jeszcze uwzględnić profilaktykę przeciwko tym chorobom odkleszczowym.
Aczkolwiek sezon też się pomału będzie kończył i to zależy, czy właściciel przewiduje na przykład wyjazd ze swoim psem w takie środowisko, gdzie jest bardzo dużo kleszczy i bardzo duża inwazyjność tych kleszczy i tym samym ryzyko zarażenia babesiozą czy, czy boreliozą. Ale o tej porze roku my częściej sugerujemy szczepienie przeciwko kaszlowi kenelowemu. Jest to choroba sezonowa na wiosnę i na jesień i teraz właśnie może być drugi rzut niejako tej, tej choroby, czyli kaszel psiarniany.
Panie doktorze, obowiązkowe jest szczepienie przeciwko wściekliźnie, więc musimy zrobić ten zastrzyk przeciwko wściekliźnie, ale możemy zrobić, tak jak pan powiedział, taki kompleksowy, kompleksowe szczepienie przeciwko wielu chorobom. Pewnie niektórzy nasi widzowie, posiadacze czworonogów zastanawiają się, czy to rzeczywiście się opłaci, bo taki kompleksowy zastrzyk pewnie jest droższy, prawda?
Jest rzeczywiście zauważalna różnica w cenie, ale też i niejako w potencjale tego szczepienia. Szczepienie przeciwko wściekliźnie jest szczepieniem jednoskładnikowym, czyli monowalentne, a szczepienie to kompleksowe jest poliwalentne, czyli wieloskładnikowe przeciwko kilku chorobom. I oczywiście są sytuacje takie, kiedy tego kompleksowego szczepienia nawet nie proponujemy swoim pacjentem, pacjentom ze względu na różnego rodzaju czy stany fizjologiczne, czy stany chorobowe. Ale mm, chcąc czuć się w pełni odpowiedzialnym za swojego tego pupila, za tego czworonoga i żeby on był faktycznie w środowisku zewnętrznym bezpieczny i nienarażony na, na infekcje, na, na zakażanie się tymi chorobami właśnie zakaźnymi, to ja proponuję podejść do tego właśnie tak kompleksowo i szczepienie co jakiś czas przeciwko właśnie nosówce, parwowirozie, zakaźnemu zapaleniu wątroby, czyli hepatitis, chorobie Rubarta u, u psów, parainfluenzie, czyli grypie psiej u psów, czy leptospirozie, uważam jako inwestycję w zdrowie tego pacjenta. U kotów, nawet jeśli są to koty niewychodzące, koty domowe, często mamy też taką rozmowę, hmm, czy szczepić faktycznie te koty, skoro one przebywają tylko w środowisku hmm, domowym, znanym i bez kontaktu z innymi kotami z zewnątrz, to podpowiadam, że owszem, może koty i nie, ale koty przebywające na balkonach albo koty, które yy, no, nawet nie kontaktują się bezpośrednio ze środowiskiem zewnętrznym, ale przy pomocy jakby nas, czyli nogawki od spodni, podeszwy butów, niektóre infektanty, niektóre czynniki zakaźne możemy przynieść po prostu na, na podeszwach, na obuwiu. A koty przecież pierwsze co robią, witając się z nami, to wąchają to, to obuwie i potrafią też drogą węchową, drogą kropelkową, bądź też drogą no, doustną niektóre czynniki takie zakaźne po prostu przyjąć. Także może nie co roku, ale co jakiś czas rzeczywiście proponujemy taką kompleksową profilaktykę.
Od kiedy można szczepić zwierzęta? Jaki wiek muszą osiągnąć?
Minimalny wiek, te, kiedy szczepimy szczenięta bądź kocięta, to jest około sześciu do ośmiu tygodni. I jest to oczywiście szczepienie na początku małoskładnikowe, czyli no, dwu bądź cztero, dobrane do, do wieku tego szczenięcia bądź tego kocięcia, a potem dopiero w miarę upływu czasu zwiększamy gradację i siłę tych, tych szczepień i zwykle są to mm, trzy maksymalnie wizyty w odstępie kilkutygodniowym.
Szczepimy psy, koty, to wszystko? Czy jeszcze jakieś zwierzęta można szczepić?
Nie, nie tylko. Oczywiście szczepienie psów i kotów wykonujemy najczęściej, ale również możemy zabezpieczyć przed chorobami zakaźnymi takie zwierzęta jak fretki i króliki. Fretki też przeciwko chorobom psim, takim jak nosówka, parwowiroza, to hepatitis, czyli choroba Rubarta, zakaźne zapalenie wątroby i parainfluenza, to jest grypa. A u królików z kolei mm, bierzemy pod uwagę pomór królików i mm, myksomatozę.
A u fretek i królików wścieklizna również wchodzi w grę?
U królików nie, u fretek owszem, u fretek też wprowadzamy wściekliznę.
Dziś w programie naszą uwagę skupiamy na problemie poszukiwania zagubionych zwierząt. Po odpowiedź na pytanie, co zrobić, kiedy zginie nam pupil, udaliśmy się do poznańskiego schroniska dla zwierząt oraz do Straży Miejskiej.
Jeśli zginie właścicielowi zwierzę, czy pies, czy to kot, pierwsze kroki należy podjąć takie, aby skierować się do schroniska. Albo przyjechać osobiście, albo chociażby zadzwonić, wtedy my informujemy, czy takie zwierzę tutaj u nas jest. Jeśli go nie ma w schronisku, drugim etapem, który należy zrobić, jest skontaktować się ze Strażą Miejską, ponieważ Straż Miejska też posiada informacje na temat zaginionych zwierząt.
Dzwoniąc tutaj do schroniska, jakie, o jakie dane musimy podać, żeby, żeby właśnie ułatwić pracownikom schroniska zidentyfikowanie naszego zwierzęcia?
Przede wszystkim jaki to jest pies, czyli rasa psa, jaka maść, czyli ubarwienie. Później ewentualnie czy jest pies zaczipowany i wtedy podajemy numer chipa. To dużo ułatwia pracownikom biura obsługi klienta w odnalezieniu psa, który przebywa tutaj w schronisku.
W pierwszej kolejności, jeżeli zginie nam kot czy pies, zgłaszamy się właśnie do schroniska, a w drugiej kolejności do Straży Miejskiej. To znaczy, że nie wszystkie psy trafiają do schroniska?
To znaczy nie trafiają. Jeżeli piesek nie posiada chipa, owszem, trafia do schroniska. Natomiast jeżeli posiada chipa, po numerze docieramy do właściciela i piesek jest przekazywany swojemu panu.
Straż Miejska znajduje psa.
Ustalamy, kto jest jego właścicielem, znajdujemy tego właściciela i czy taki właściciel potem ponosi jakieś konsekwencje?
Jak najbardziej. Za niedopilnowanie pieska, za luzem biegającego pieska właściciel może otrzymać mandat w wysokości od pięćdziesięciu do dwustu pięćdziesięciu złotych. Także jak najbardziej jest to wykroczenie, za które strażnik może ukarać mandatem.
A wszystkich, yy, wszystkie osoby, którym się to przytrafiło, yy, spotyka taka kara?
Jest to indywidualne podejście strażnika. Strażnik może ukarać mandatem, może skierować wniosek do sądu bądź pouczyć. Jeżeli piesek jest nieagresywny, zdarzyło się to chwilkę bądź pierwszy raz, myślę, że, że strażnik przymknie oko i, i, i da pouczenie właścicielowi. Natomiast jeżeli jest to nagminne, jest to pies rasy agresywnej bądź e, widać, że, że ten pies może zrobić krzywdę, jak najbardziej właściciel zostanie ukarany.
I go sprawdzić, tak? Czy jest zaczipowany.
Odczytu psiego chipa może również dokonać lekarz weterynarii, który w zakresie swoich usług ma chipowanie.
Do nas trafiają częściej psy znalezione przez kogoś, psy, które ktoś doprowadził do, do lecznicy i wówczas identyfikując je na podstawie tego wszczepionego mikrochipu, potrafimy w bazie zwierząt, w tej europejskiej bazie zwierząt, gdzie wszystkie psy zaczipowane są zarejestrowane, namierzyć niejako tego właściciela i zwykle w ciągu jednego dnia udaje się już tego psa przekazać do, do prawowitego właściciela.
W odnalezieniu pupila mogą pomóc nam również ogłoszenia, które rozwiesimy w okolicy lub zamieścimy w internecie, na przykład na portalu dogomania kropka p l. Poznańscy strażnicy miejscy, którzy w ubiegłym roku odnaleźli ponad dziewięćset psów, liczą, że skalę problemu zmniejszy chipowanie. My liczymy na odpowiedzialność właścicieli. Co robić, żeby zwierzęta nam nie ginęły?
To jest dla nas właśnie wszystkich najważniejsze i samo mikrochipowanie, jakkolwiek pomaga, to, to nie wystarcza. Ja namawiam na wyprowadzanie psa na smyczy, nie, nie spuszczanie go z tej smyczy w takim nieznanym terenie i trzymanie z nim cały czas kontaktu wzrokowego, żeby nam gdzieś nie uciekał, nie znikał i nie pozostawianie psów nawet na smyczach, pod sklepami, pod różnego rodzaju urzędami, tam gdzie go faktycznie nie widzimy, ponieważ wiele takich psów ginie.
W poszukiwaniu idealnego towarzysza proponujemy dziś Państwu spotkanie z jedną z najnowszych ras kotów, kotem bengalskim.
Jest to rasa wyjątkowa, stosunkowo młoda, kot bengalski, który powstał przez skrzyżowanie kota dziko żyjącego Felis bengalensis, prawdziwego azjatyckiego małego leoparda, z kotem domowym.
Przepiękna idea towarzyszyła powstaniu tej rasy, mianowicie przeniesienie cech futra i reaktywności zmysłów kota dziko żyjącego na naszego domowego mruczka z zachowaniem jednak charakteru bardzo łagodnego, przyjacielskiego, proludzkiego kota. Nie jest kotem w takim stereotypowym słowa tego znaczeniu, który żyje we własnym świecie. On kocha ludzi, kocha inne zwierzęta, jest towarzyski. Jest to rasa, której futro ma niezwykłą charakterystykę, bardzo gładkie, typowe dla właśnie lamparta, albo w takie przepiękne, klasyczne pręgi, marmurki, albo jest to centka typowa właśnie taka leopardzia. Futro praktycznie nie wymaga pielęgnacji, jest to w ogóle kot łatwy w utrzymaniu ze względu na to, że dieta powinna być dobrze zbilansowana. On oczywiście wymaga dużej ilości dobrej, suchej karmy i mięsa, natomiast nie ma skłonności do jakichś specyficznych chorób. To jest kot o dobrej kondycji weterynaryjnej. Te koty nie mogą mieć właścicieli ciężko pracujących dwanaście czternaście godzin na dobę. To jest kot, który musi mieć albo drugiego kota, albo towarzystwo człowieka, jakiegokolwiek innego zwierzaka. Oczywiście chomiki, świnki czy myszki są traktowane konsumpcyjnie, także nie wchodzi w grę utrzymywanie tych zwierząt razem. Te koty nie drapią, nie gryzą, absolutnie i świetnie dogadują się z małymi dziećmi. Natomiast bardzo istotną ich cechą jest to, że to towarzystwo jest naprawdę niezbędne i nie nadają się na kanapowca. To nie będzie kot, który usiedzi spokojnie w jednym miejscu, czy pośpi sobie przez wiele godzin braku obecności jego właściciela w domu. Będzie cierpiał wtedy psychicznie, tym bardziej, że jest to kot gadający, gadający i gadatliwy. Wydaje ogromną gamę dźwięków, od ćwierkań właściwie takich typowych dla dzikiego serwala, po wrzaski, najróżniejsze odgłosy manifestujące jego stan i kondycję psychiczną. Bengal musi opowiedzieć, co dzieje się w jego życiu i musi przepytać właściciela, co wydarzyło się, kiedy nie było go w domu. Bardzo szybko, łatwo i chętnie chodzą w szorkach i uczą się chodzenia na smyczy, wyprowadzania na spacery. Oczywiście tych kotów nie można puścić swobodnie, wolno, chociażby z tego powodu, że nie czują lęku przed psami i mają wręcz fioła na punkcie psów. Bengale uwielbiają towarzystwo psa i w domu, w którym jest pies, czy jest inny kot, będą się na pewno bardzo dobrze czuły. Ze względu na to, że są to koty jeszcze cały czas rodzynki, rodzice pochodzą z kotów importowanych z Ameryki Północnej przede wszystkim, tam są najlepsze hodowle na świecie. Te koty to wydatek rzędu kilku tysięcy złotych. Koty do hodowli są kotami jeszcze droższymi.
Dziś w programie to już wszystko.
Zapraszamy do oglądania następnych odcinków.
I zapraszamy do kontaktowania się z nami z pytaniami do pana doktora, które mogą Państwo wysyłać na nasz adres mailowy pies i kot pisane razem małpa r t k kropka poznan kropka p l.